Y, uchwalenie tej uchwały spowoduje, że jednak nasi mieszkańcy będą płacić za wodę i ścieki więcej, ja proponuję, żebyśmy my, jako wszyscy radni, zrobili coś od siebie, bo łatwo jest przerzucać y, podatki na społeczeństwo. To jest, y, wiem, najprostsza droga. Ale my wielokrotnie podkreślaliśmy, że warto by coś zrobić też od siebie, dać tej gminie i temu społeczeństwu. Zapewniam Państwa, że nam bardzo zależy na rozwoju naszej gminy, naszego miejsca życia. W, w związku z tym składam wniosek formalny i proponuję, aby moi kole, moje koleżanki i koledzy radni, którzy są przewodniczącymi komisji, yy, zrzekli się tej nadwyżki, którą mają jako dopłatę wyższą do diety. Dotyczy to też dwóch wiceprzewodniczących, czyli mnie i kolegi wice. Składam wniosek formalny. Myślę, że to będzie dobry sygnał dla społeczeństwa, zarówno i dla, dla nas, dla samorządu też.
Ponad dwadzieścia tysięcy to będzie akurat dopłata do ścieków i do wody.
Dziękuję.
A ja, a ja.